Siema, toomajRC. W tej chwili tutaj moje Revo rozgrzebane. W ostatnim, że tak powiem, odcinku z tej serii założyliśmy nie aluminiowe, tak jak nazwałem film, tylko myślę, że to są mosiężne mufy. Sorry, mój błąd, muszę zmienić tam tytuł filmu. Nie alu, tylko to jest mosiądz. Natomiast przy rozbiórce zajrzałem też do łożysk i no te łożyska były po tych kilku jazdach w wodzie tak zapieczone, że nie byłem w stanie ich po prostu ruszyć ręką, rozruszać w żaden sposób większości z nich. Także postanowiłem, że zajrzę do nich i je spróbuję zregenerować do dalszego użytku. W tym celu zdjąłem przy użyciu najlepiej takiego nożyka, po prostu zdjąłem te zabezpieczenia i wszystko wleciało w kąpiel. Najpierw akurat mam tutaj gdzieś tam zapas, jakiś tam rozcieńczalnik, ale generalnie dobrze się sprawdza kąpiel WD-40. Rozruszanie takie, wymoczenie sobie gdzieś tam poleżało dzień czy dwa. Dzisiaj to wyjąłem. Wyczyściłem jeszcze przy pomocy brake cleanera, osuszyłem troszkę tam w szmatce, napakowałem do środka z jednej, z drugiej smaru w rękawicach sobie smaru. Ja akurat chciałem kupić inny wtedy, ale nie było i taką puchę smaru tutaj pod trialówkę dużą zakupiłem, także mam taki dosyć dobrych, dobrych parametrów po prostu smar. Mam nadzieję, że tak jak w trialu, jak się napakuje, że tak powiem metodą, że jak <laughs> napakujesz materiału do środka jednego, to drugi nie wejdzie i tym drugim ma być woda, że woda tak łatwo nie wejdzie, bo napakowane tam w cholerę smaru i zatknięte z powrotem te zabezpieczenia. Łożyska znowu odzyskały życie, mają drugie życie, w środku jest dużo smaru. Myślę, że fabrycznie, ja wezmę jakieś nowe łożyska z ciekawości, rozbiorę fabryczne i zobaczę, ile tam jest realnie smaru. Myślę, że za wiele nie było. One może nie są idealne, ale po prostu no, takie łożyska też można, takie na przykład będzie kosztowało od 2 zł jakiś Chino do 35 zł nawet za sztukę. No to komplet takich łożysk, tych co tu widzimy, może kosztować nawet jakieś, nie wiem, 150, może nawet do 200 <laughs> zł. No to nie ma co po kilku jazdach tak tego wymieniać. Lepiej to przygotować, odratować i no to nie są zawody, że jakby nie może się rozlecieć, bo nie wiem, coś tam się bieg, że tak powiem, wysypie, ważny. Po prostu, jak się wysypie, to się wysypie. Jak tak jeżdżę, to czuję, że ono tam idealne nie jest, ale mówię, polatamy, zobaczymy. I to jest jedna sprawa, także te łożyska wrócą za chwilę. Druga sprawa, którą poruszę w tym filmie, to będzie przygotowanie kół pod bash. Akurat przyjechały do mnie Badlandsy, zamówiłem inne, de facto przyszły inne, trochę musiałem dopłacić i przyszły takie z wymiennymi heksami.
Zamawiałem te Desperado, takie felgi, na felgach Desperado. Moje ulubione koła do bashu, Badlandsy 3.8. Nie za szerokie, fajna kostka, podoba mi się, agresywna. One są dosyć miękkie, balonują. Ja nie chcę tych belted, czyli tych takich podklejonych, bo ja do bashu lubię jak trochę balonują. Za chwilę je sobie nadziurkuję, zakleję dziury od wewnątrz. Tutaj po prostu zaklejajcie sobie, żeby syf nie dostawał się tu spod spodu. Są dziurki, widzicie, jedna dziurka i druga dziurka, sobie zaklejajcie od razu od nowości. Po prostu kwadratowy kawałek taśmy izolacyjnej załatwia sprawę. A za chwilkę nadziurkuję tutaj koła. Mówiłem Wam ostatnio, że pokażę, to jest dziurkacz kaletniczy. Kurna, potrzebowałem ładnych kilku lat w RC, żeby się dowiedzieć, jak się łatwo i porządnie dziurkuje koła. No bo zawodnicze kółka dziurkujemy właśnie przy pomocy takiego urządzenia, bardzo fajnie to działa. Nawet jak już jest zaklejone, to można to zrobić bez problemu. Natomiast normalnie się to przed zaklejeniem dziurkuje. No i w zasadzie mam nadzieję to poskładać. Taką mam myśl, że lepiej byłoby, jak te gwinty osadziłem, żeby tego gwintu tam nie ruszać, to dobrze byłoby przy ściąganiu tutaj tych zwrotnic i tak dalej, to żeby rozpinać to na wahaczach, ale tam, no zobaczę, jak tam w Revo to wygląda, ile tam jest zachodu, żeby rozpiąć, a nie rozkręcać te kule, bo tego, że tak powiem, im mniej będzie to wkręcane, wykręcane, tym dłużej ten gwint wytrzyma, myślę. No to co? No to bierzmy się do roboty z tym tematem, z tymi kółkami. Jestem bardzo ciekaw i bardzo czekam na to, aż postawię go na tych kołach i wpindolę się w błoto. Dla porównania chwycę tutaj te piraty, na których ostatnio jeździłem. No kurczę, myślałem, że będzie większa różnica w średnicy. Natomiast te piraty, one są dosyć duże. No tutaj jest niewielka różnica zarówno w szerokości. No są szersze, tak, wiadomo, agresywniejsza kostka. Troszkę wyższe są te, większej średnicy są te Badlandsy, ale to nie jest jakaś znaczna różnica, tak, żeby to była przepaść. Wózek będzie szybszy na tym, one jeszcze trochę bardziej sobie zbalonują, więc tym bardziej średnica będzie się zwiększać, będzie ogień. No to nadziurkujmy te koła. No, można sobie je dziurkować jak kto woli, ile dziurek zrobi.
Nie wiem, 2, 3, 4 lub więcej. Ja myślę, że pójdę tak jak standardowo w Tragusach sobie robię. Zazwyczaj na razie 3. Dziurkuję na środku, gdzieś oczywiście nie na kostce, gdzieś tutaj się walnę i tak raz, dwa, w taką gwiazdę chyba zrobię sobie 3 i zobaczę. No po prostu, no i tyle, no już nie odzobaczę tego, tak? Jak tak zrobię, to już tak będzie, bo potem więcej nie będę robił. Kiedyś nie dziurkowałem wcale i też było git, także myślę, że będzie spoko. Bierzemy sobie ten wspomniany dziurkacz. Tutaj jest takie obrotowe coś z końcówkami i można sobie dobrać średnicę dziury, jaką chcemy zrobić w oponie. Zostawię tą, którą miałem ostatnio. No i co? I robimy sobie tak, czyli chwytam, pyk. O, mam nadzieję, że tutaj wejdę. No wejdę. I gdzieś tam na środku sobie widać, widać. No i teraz zobaczymy, czy się uda. O, słyszeliście, cyk. Poszło. Wiadomo, trochę w piankę się gdzieś tam wbiłem, ale się tym nie przejmujemy. Nie było tematu. Mam tutaj dziureczkę, tak? Jedną. No pytanie, czy ona wystarczy, czy nie. No na pewno powietrze uchodzi. No zrobię na takiej, zostawię sobie chyba na takiej średnicy. Kusi mnie, żeby zrobić trochę większą. Żeby trochę większą zrobić. Tutaj wybiorę sobie. No dobra, spróbujmy. Czekaj, następna jest trochę większa. Nie wiem, na ile wpływ ma średnica tej dziury realnie. No wiadomo, że gdzieś trochę na pewno będzie tego powietrza więcej uchodziło. Co myślicie? Walicie większe, czy takie dziureczki tutaj robicie? No dobra. Zrobimy trochę większą. Ok, cyk. I zobaczymy. Czyli mam tutaj, gdzie to było? Tutaj. No to teraz gdzieś walnę tu. Nówka sztuka opona. I jedziemy. No, cyk. Uhu, pianka wyjechała. Wbiłem się. Mamy drugą. No, ta jest spoko. Mamy jedną, drugą i tutaj. I tutaj gdzieś będzie w takim razie trzecia.
O, gdzieś w tym miejscu. Jak się to zrobi z czuciem, to może tej pianki tak się nie uszkodzi, ale to nie jest jakiś dziurka, to jest taki jeden z najtańszych, nie taki super, więc on nie jest taki fajnie super precyzyjny. O, dobra, doszedłem, jest. Z tym tematem, ok. Czyli mamy trzy dziury. No jedno koło załatwione. Nie wiem, czy jest sens Was zanudzać tym zaklejaniem tych dziur, po prostu kawałek taśmy izolacyjnej dosłownie naklejone tutaj, żeby nie było tłuste, nic tam przetarte i to się długo trzyma. No, więc potem te kółka przyjdą tu, muszę skręcić, żeby te heksy wkręcić i RF jak będzie na tych kołach śmigał. No, to taki krótki, że tak powiem, filmik, tutorial. Dajcie znać, jak wy sobie radzicie z kołami, z łożyskami, jak przygotowujecie, co robicie, czego nie robicie. Wrzućcie jakieś komentarze. Zapraszam Was do grupy RC Koledzy na Facebooku. No i do zobaczenia w następnych materiałach. Subskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, jak Wam się podoba, jak uważacie, że jest przydatny. Dajcie znać, dajcie łapę w górę, jak się podobał i do następnego materiału. Nara.